Dywan tam jest, który dostałam w Turcji za występy w czardaszce. Tu w szufladzie jakieś szpargały. Jezu, otwórz.
Boże. Rozumiem, że ukradli dywan, ale potem zamykali drzwi?
Daj tę szufladę. Daj szufladę! Widzisz? Nie nasza szafa. Zupełnie inny odcień niż, niż pozostały komplet. Zobacz.
Rzeczywiście nie nasza.
No.
I co teraz robimy?
Boże, czemuś mnie pokarał takim mężem? Trzeba ją znaleźć, to oczywiste.
To oczywiste, ale jak? Pewnie ją ktoś ukradł.
Nikt ją nie ukradł, tylko wziął. Wziął przez pomyłkę. Widziałeś, ile na dole stało takich szaf. Idź, zapytaj, czy ktoś nie wziął naszej szafy.
I jak to idź? Kogo mam zapytać?